Dobre science fiction to takie, w którym możemy rozpoznać swój świat.
Dog, pig, dog, pig, pig, loaf of bread.
Oto top 5 produkcji o przyszłości, która nadeszła. Ponura wizja sióstr Wachowskich pokazuje, co może się stać, kiedy maszyny przejmą całkowitą władzę nad światem.
We gave birth to AI.
AI.
Wirtualna rzeczywistość zasilana o zgrozo ludzkimi organizmami nie jest jeszcze naszą rzeczywistością, ale Matrixa możemy traktować jako film ku przestrodze. W końcu już dziś sztuczna inteligencja czyha, by nas zastąpić. Witamy w prawdziwym świecie.
What if you were unable to wake from that dream? How would you know the difference between the dream world and the real world?
Zanim wszyscy zaczęliśmy gawędzić z czatem GPT, Joaquin Phoenix gawędził z nią.
Hi, I'm Samantha.
System operacyjny o kojącym głosie Scarlett Johansson wydawał się rozumieć go jak nikt na świecie. Uczuciowe zaangażowanie bohatera zrozumieją dziś ci, którzy po wprowadzonej przez OpenAI aktualizacji czuli się, jakby stracili przyjaciela.
You're dating your computer?
She's not just a computer.
Tylko czy algorytm generujący odpowiedzi na podstawie analizy naszych preferencji naprawdę jest naszym przyjacielem? Łowca androidów to dziś żelazna klasyka kina science fiction. Początek XXI wieku w ujęciu Ridleya Scotta wygląda zaskakująco znajomo. Od nachalnych reklam po sztuczną inteligencję, którą coraz trudniej odróżnić od człowieka.
It's artificial?
Of course it is.
A przy okazji, jak często zaklikujecie okienko „Nie jestem robotem"? Cyborgi przybywające z przyszłości, by zabijać, to na szczęście wciąż tylko fantastyka. Co innego wojskowe maszyny. Bezzałogowe drony i sztuczna inteligencja, które mogliśmy zobaczyć w Terminatorze, są dziś stałym elementem militarnego krajobrazu. Oby dzień sądu nie nadszedł zbyt szybko. Zdarza się Wam oglądać ulubione programy na tablecie? Prowadzicie wideokonferencje na Zoomie? A może w codziennych sprawach pomaga Wam Siri lub Alexa?
Well, I'm sure you're right, Hal.
To, co w 2001 Odysei Kosmicznej było fantazją o przyszłości, dziś jest codziennością.
Yeah, looks like you're right.
Thank you for a very enjoyable game.
Mamy tylko nadzieję, że sztuczna inteligencja nie pójdzie drogą, którą w filmie wybrał HAL.
This mission is too important for me to allow you to jeopardize it.
I don't know what you're talking about, Hal.
Jaki film dopisalibyście do naszej listy? Dajcie znać w komentarzach.